A kiedy upłynął określony przez Mojżeszowe prawo czas ich oczyszczenia, przyprowadzili go do Jerozolimy, ażeby ofiarować go Panu zgodnie z tym, co jest napisane w prawie pańskim. Każdy pierworodny potomek męski zostanie uznany za poświęconego Panu oraz żeby dać ofiarę zgodnie z wypowiedzią prawa pańskiego, jedną parę turkawek lub dwa młode gołąbki. Żył wtedy w Jeruzalem pewien człowiek imieniem Symeon. Człowiek ten był sprawiedliwy i pobożny, wyczekiwał pociechy Izraela. Duch Święty był nad nim. Duch Święty objawił mu, że nie umrze, zanim nie zobaczy Mesjasza Pańskiego. Za sprawą Ducha przyszedł wtedy na teren świątyni. Kiedy rodzice wnieśli Dzieciątko Jezus, aby uczynić z nim zgodnie ze zwyczajem nakazanym przez prawo, on wziął je w swoje objęcia i zaczął błogosławić Boga, mówiąc: Teraz, o Panie, pozwalasz już odejść swojemu słudze w pokoju, według Twojego słowa, bo moje oczy zobaczyły Twoje zbawienie, które postawiłeś gotowe przed oczami wszystkich ludów. Światło dla oświecenia narodów. Chwałę Twojego ludu, Izraela. Jego ojciec i matka dziwili się tym słowom o nim, a Symeon zaczął ich błogosławić. Do Maryi, jego matki, powiedział: Oto ten stanął na upadek i na powstanie wielu w Izraelu, a także jako znak wywołujący sprzeciw, aby na jaw wyszły ukryte myśli wielu serc, a twoją duszę przeszyje miecz. Była tam też prorokini Anna, córka Fanuela z pokolenia Asera. Była już w podeszłym wieku. Kiedyś od swojego panieństwa żyła ze swoim mężem przez siedem lat. Potem, aż do osiemdziesiątego czwartego roku, była wdową. Nie odstępowała od świątyni, lecz każdego dnia i każdej nocy służyła Bogu, poszcząc i modląc się. Ona również o tej właśnie godzinie przyszła i wysławiała Boga. Mówiła o tym dzieciątku wszystkim oczekującym wyzwolenia Jeruzalem. Kiedy zrobili wszystko, co jest według prawa pańskiego, wrócili do Galilei, do swojego miasta Nazaretu. A dziecko rosło i napełniając się mądrością, nabierało siły. Łaska Boga była nad nim.